Cześć! Dostałem do testów wewnętrzną kamerę obrotową od Annke. Jest to model Crater Pro. Testowałem na początku tego roku tańszą, podobną kamerę od Annke. Był to model Crater bez dopisku Pro. Link do tego filmu umieszczam pod filmem i u góry ekranu. Sprawdźmy, czym wyróżnia się ta kamera i co deklaruje nam producent. Przede wszystkim mamy tu rozdzielczość cztery megapiksele, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, a co za tym idzie, większą ilość szczegółów dla rejestrowanego obrazu. Posiada komunikację WiFi w dwóch standardach, czyli dwa przecinek cztery i pięć gigaherców i powiem szczerze, że jest to pierwsza kamera WiFi, jaką mam okazję testować, która posiadałaby komunikację w standardzie pięć gigaherców. Zakres obrotu kamery w poziomie to trzysta pięćdziesiąt stopni i w pionie sześćdziesiąt stopni. Natomiast kąt widzenia soczewki to siedemdziesiąt stopni. Posiada inteligentne wykrywanie oraz śledzenie ruchu człowieka i dźwięku wraz z powiadomieniami wysyłanymi na nasz smartfon, czyli z powodzeniem może pełnić funkcję elektronicznej niani. Umożliwia dwukierunkową komunikację głosową. Współpracuje z Alexą w zakresie sterowania głosowego. Posiada kodowanie H dwa sześć cztery plus oraz obsługuje karty pamięci do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. W opakowaniu otrzymujemy instrukcję w języku angielskim, niemieckim i francuskim. Sama kamerka jest bardzo mała i zgrabna. Jej wymiary to zaledwie jedenaście centymetrów wysokości i siedem centymetrów szerokości. Wykonanie jest na wysokim poziomie. To dobrej jakości plastik o matowej powierzchni. Wyposażona jest w gniazdo zasilające micro U S B i dołączony jest do niej zasilacz pięć wolt jeden amper z kablem o długości około dwóch metrów. Do zestawu dołączony jest także adapter umożliwiający montaż na suficie wraz z kołkami montażowymi. Nad obiektywem znajduje się dioda podczerwieni do rejestracji obrazu nocą. Małe otwory nad i pod obiektywem to prawdopodobnie mikrofon. Na dole kopułki znajduje się gniazdo pamięci microSD oraz przycisk reset. Po zamontowaniu karty pamięci możemy przystąpić do testów. Najpierw dodamy kamerę do aplikacji. W tym przypadku kamerę obsługuje aplikacja MyAnnke. Denerwować może trochę niespójność w obsłudze różnych kamer tego producenta, ponieważ jest to już trzecia aplikacja do obsługi kamer Annke. Niższy model tej kamery obsługiwany był przez aplikację Annke Smart, która okazała się klonem aplikacji Tuya Smart Life do obsługi popularnych urządzeń Smart Home, natomiast profesjonalna seria kamer zewnętrznych i rejestratorów obsługiwana jest przez aplikację Annke Vision. Na początek musimy założyć sobie konto w aplikacji. Aplikacja jest w języku polskim, więc postępujemy zgodnie z instrukcjami, które pojawiają się na ekranie smartfona.
Connecting to Wi-Fi. Connecting to the server. Configure successfully.
Kamera jest dodana i możemy sobie obserwować. Aha. Nie mamy takiego typowego, e, typowej ikony do regulacji kamerą. Możemy po prostu zrobić to za pomocą palca, przesuwając po ekranie, ale działa to dosyć płynnie. No co, no tutaj mamy takie standardowe raczej funkcje. Raz, dwa, trzy. Tutaj mamy głośniczek, możemy nasłuchiwać otoczenia. Alarm można ręcznie wywołać. Raz, dwa, trzy. No, trochę się sprzęga, bo jesteśmy zbyt blisko. Tu mamy pełny ekran. Tu możemy nagrać aktualny widok. Zapisze nam się w pamięci smartfona. Tu możemy zrobić zdjęcie. Szczegółowe ustawienia. No, możemy ustawić datę, czas, zrobić restart, przywrócić ustawienia fabryczne, udostępnić urządzenie komuś, ustawienia alarmów, co ma nam wykrywać. Możemy obrócić ekran, jeżeli zamontujemy ją na przykład do góry nogami, do sufitu. O, widzę, że jest tutaj na dole O N V I F. Jestem ciekaw, czy ona może być wykrywana przez na przykład rejestrator. To sprawdzimy sobie później. Ustawienia dźwięku, głośność, czułość mikrofonu. Oczywiście możemy sobie ustawić śledzenie wykrytego ruchu, czułość reakcji na ruch i dźwięk, możliwość wysyłania powiadomień przez aplikację. Bardzo dobrze rozwiązane jest przeglądanie nagrań ze zdarzenia. Domyślnie kamera zapisuje półgodzinne pliki i oznacza nam typy wykrytego alarmu na ikonach tych plików, ale wygodniejszym sposobem na przeglądanie i ściąganie plików z wykrytymi zdarzeniami jest przeglądanie na osi czasu, gdzie możemy włączyć sobie filtrowanie pod kątem rodzaju zdarzenia jak wykryty ruch, dźwięk lub człowiek. Oczywiście jakość nagrań jest na przyzwoitym poziomie zarówno w dzień, jak i w nocy.
Aplikacja MyAnnke umożliwia również przechowywanie nagrań w chmurze, oferując bezpłatną wersję próbną. Po przetestowaniu można wybrać sobie odpowiedni naszym wymaganiom płatny plan. Alternatywą dla usługi przechowywania nagrań w chmurze jest możliwość połączenia naszej kamery z sieciowym urządzeniem pamięci masowej, na przykład serwerem N A S. Istnieje też eksperymentalna funkcja uruchomienia protokołu O N V I F i o ile wykrywa tę kamerę aplikacja pod Windows O N V I F Device Manager, o tyle mój tani rejestrator nie wykrywa tej kamery. Jednak po ręcznym wpisaniu parametrów sieciowych, które wyświetliły mi się w aplikacji pod Windows, rejestrator normalnie uruchomił obraz z tej kamery. Podsumowując, stosunek jakości i możliwości tej kamery do jej ceny wygląda bardzo korzystnie. Główne jej zalety to mały rozmiar, jakość obrazu, komunikacja w dwóch pasmach Wi-Fi i rejestracja zdarzeń ze względu na wykryty ruch człowieka oraz dźwięk. Daje to nam szerokie możliwości zastosowania tego urządzenia. Jako ciekawostkę dodam, że kiedyś miałem zapytanie od pewnego hodowcy drobiu o kamerę, która potrafiłaby wysłać powiadomienie z wykrytego dźwięku. Kamera miała być umieszczona w kurniku i reagować tylko na hałas wygenerowany przez zaniepokojone nieproszonym gościem kury. Ta kamera byłaby dla niego idealna. Link do aktualnej oferty na tę kamerę umieszczam pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Postaram się w miarę możliwości szybko na nie odpowiedzieć. Do zobaczenia. Cześć!